Witajcie, drodzy widzowie. Dziś zajmiemy się kolejną pozycją z działu literatury pięknej, która jest zdecydowanym przeciwieństwem tego populistycznego trendu, który obserwujemy już od paru lat w naszym pięknym społeczeństwie. Dziś przy kieliszku wyśmienitego Chardonnay skupimy się na niuansach literatury i będziemy odkrywać wspaniałe uniesienia. Dziś zapraszam Was na przechadzkę po niezwykłym świecie Umberto Eco Imię Róży. Chciałbym jednocześnie przypomnieć, że jeżeli ktoś z Was jest niewystarczająco doedukowany, by brać udział w naszej sesji literackiej, jest proszony o jak najszybsze wyłączenie tego filmu. O ludzie, wyobrażacie sobie, jakbym ja tak prowadził filmy? Jakby to był kanał w ten sposób? Całe szczęście, że ja się nie znam na literaturze, a to jest tylko sok jabłkomięta. Wasze zdrowie. Wybaczcie ten okrutny wstęp, ale musiałem go jakoś zrobić, żeby wprowadzić was w dzisiejsze zagadnienie. Wiecie, dla większości ludzi książki to po prostu rozrywka, po którą sięgamy w zastępstwie filmu, gry wideo, sportu czy jakiejkolwiek innej formy rekreacji. I większość ludzi zdaje sobie sprawę, że książki to po prostu książki i nie ma tutaj jakiegoś wielkiego biznesu, to nie jest nie wiadomo co i głównie to jest po prostu rozrywka, to jest zwyczajna przyjemność. Natomiast istnieją dwie grupy ludzi, które zdecydowanie traktują książki jako coś niesamowitego i niestety nie robią tego w dość pozytywnym znaczeniu. Grupy te są tak bardzo przeciwstawne, że jest to wręcz kuriozalne, że można je zestawić w jednej kategorii i one działają, bo mają pewne wspólne elementy. Zapraszam więc na kolejny odcinek z serii Narzekanie na świat literatury, w którym zajmiemy się poczuciem wyższości wśród ludzi czytających książki, zarówno tych na wyżynach, jak i tych trochę niżej. Zapraszam na mojego Instagrama, na którym udało wam się przebić barierę trzystu followów, za co bardzo dziękuję. Zapraszam też na Lubimy Czytać i Nową Fantastykę, a także zachęcam przede wszystkim do subskrybowania tego kanału. Omówmy najpierw pierwszą grupę, grupę, dla której ubrałem tę koszulę, dla której nalałem sobie do kieliszka płyn przypominający yy, napój winogronowy dla dorosłych. Nie jestem pewien, czy mogę powiedzieć jego nazwę na YouTubie. I tutaj chyba nie sposób nie zacząć od znanego, myślę, bardzo stwierdzenia Olgi Tokarczuk, czy jak kto woli Arystokarczuk, że literatura nie jest dla idiotów. Jest to stwierdzenie dość takie mocne, stwierdzenie, które myślę jest w stanie wzburzyć czyjąś krew. Jest to stwierdzenie, myślę, dość takie nieoczywiste, no bo z jednej strony można powiedzieć, że Olga Tokarczuk ma rację, no bo jednak nie można być idiotą, żeby zajmować się literaturą, tak? Jeżeli mówimy o takiej definicji faktycznej idioty, czyli osoby o bardzo niskim ilorazie inteligencji, no to raczej taki książkowy idiota nie zrozumie wielu pozycji z dziedziny literatury, nie mówiąc już o literaturze, która stara się jakoś wznosić się na wyżyny. Natomiast mam wrażenie, że jest to też stwierdzenie odrobinę krzywdzące, dlatego że no, jest to takie po prostu wykreślenie sobie linii, że tu jesteśmy my, elita, ludzie, którzy czytają książki, między innymi książki Olgi Tokarczuk, a tutaj są ci właśnie idioci, którzy nie umieją czytać książek, którzy nie wiedzą, co to jest książka, którzy y, ostatni raz widzieli książkę w piątej klasie szkoły podstawowej. I ogólnie, no według mnie jest to trochę takie krzywdzące, ale mam wrażenie, że Olga Tokarczuk ogólnie jest dobrym przykładem y, jakby osób, które starają się właśnie być w tej górnej warstwie czytelnictwa, tak to nazwijmy. Osób, które bardzo sobie cenią literaturę piękną, a jednocześnie patrzą z takim trochę politowaniem, wręcz może nawet odrazą na literaturę prostszą, na literaturę mniej skomplikowaną, na literaturę napisaną prostszym językiem albo kierowaną na przykład dla nastolatków. Wiadomo, każdy ma własny gust, każdy ma własne preferencje, natomiast nie uważam, żeby literatura cechująca się na przykład lepszym warsztatem, cechująca się no, lepszym doświadczeniem autora i w ogóle takim bardziej profesjonalnym podejściem, mogła być uznana za po prostu lepszą książkę niż na przykład jakaś książka młodzieżowa. Osobiście uważam, że jest to troszeczkę niewłaściwe podejście, takie zamykanie się w swojej bańce, izolowanie tak naprawdę na wszystko, co nie jest nasze i co jakby może nam <laughs> zaszkodzić, co może sprawić, że książki przestaną być elitarne, że wszyscy będą czytać naszą książkę, bo to też myślę o to chodzi, że jeżeli mało osób coś robi, to jest to powiedzmy elitarne, jest to wyjątkowe, jest to coś, czym można się szczycić. Natomiast jeżeli wszyscy coś robią, no to mamy problem, bo jeżeli dużo osób coś robi, to to nie jest już nic niezwykłego, to nie jest jakieś osiągnięcie, to nie jest coś, czym się można pochwalić. Więc tak naprawdę wśród ludzi, którzy właśnie kreują się na takich znawców literatury, którzy szukają jakichś uniesień literackich i przy okazji wielce się tym szczycą i starają się za wszelką cenę umniejszyć innym gatunkom literackim albo w ogóle gatunkom literackim, to panuje, myślę, trochę takie mylne przekonanie, takie właśnie trwanie w swojej strefie komfortu i za wszelką cenę staranie się, żeby pozostać na swoim miejscu, żeby czasem nie wymieszać się z tym brudnym motłochem czytelniczym, który czyta co innego niż my. I to jest jedna strona, jeden biegun tej całej sprawy. Natomiast bardzo podobnym do niego, a jednak jak bardzo różniącym się, jest biegun, na którym znajdują się książkary. I ktoś mógłby pomyśleć, no jakim cudem książkary mogą mieć coś wspólnego z Olgą Tokarczuk, z literaturą wysoką, z salonami w ogóle. Otóż mogą. Dlatego, że książkary tak samo świetnie gatekeepują. Tak samo tworzą wokół siebie bańkę, do której nikt nie ma prawa wejść, no chyba że też jest taką książkarą. I ogólnie jeżeli dla tamtej grupy takimi najważniejszymi książkami są na przykład książki noblistów, czy ogólnie inne książki, które można uznać za literaturę wysoką, literaturę taką uniwersalną i tak dalej, to tutaj dla książkar są książki, no wiemy jakie książki. Oczywiście kochane książki z nowego nurtu, Young Adult, romansidła, które już pojawiały się na tym kanale wiele, wiele razy. I książkary też czują jakiś taki swój elitaryzm, że one czytają Marczak, czytają Ancerowicz, czytają wszystkie inne autorki, już nie będę ich wymieniał, i one się tym szczycą, że to jest ich literatura, że to jest wyśmienita literatura, najlepsza i że jeżeli ktoś nie zna się na tej literaturze, jeżeli ktoś tej literatury nie czyta, a jeżeli jej nie lubi, to już jest w ogóle koniec. I tutaj te dwa światy się łączą, dlatego że zarówno klasiści literaccy, jak i książkary mają w sobie tę nutę elitaryzmu. Nutę, która sprawia, że no, jakiekolwiek trzeźwe patrzenie na ich ulubione książki, jakikolwiek głos sprzeciwu, próba powiedzenia z jednej strony, że no słuchajcie, ale te książki gatunkowe na przykład, książki science fiction, książki fantasy, kryminały, one też mogą być fajne, a tutaj powiedzenie, że no ale słuchajcie, to warsztat troszeczkę tych waszych książek to tak leży, są ogólnie lepsze książki, lepiej napisane, to jak powiesz coś takiego, to obie te grupy po prostu cię zjedzą. Bo zostaniesz z jednej strony nazwany zupełnym ignorantem, człowiekiem, który się nie zna na literaturze, człowiekiem, który czyta po prostu miernoty, paździerze i on nigdy nie miał w ręku prawdziwej książki, a z drugiej strony zostaniesz nazwany jakimś hejterem Weroniki Ancerowicz czy innej tam autorki, która jest giga popularna. Zostaniesz po prostu zjechany z góry do dołu za samą próbę skrytykowania tej książki. Tak naprawdę nieważne, czy przedstawisz logiczne argumenty, po prostu ci ludzie nie dadzą sobie tego przetłumaczyć, zarówno jedna, jak i druga strona. I ogólnie myślę, że gatekeepowanie jest dość dużym problemem w każdym community. Zawsze znajduje się ta grupa, która myśli, że ona jest tą prime, tą O G. Tą grupą, która ma jakby władzę nad wszystkimi innymi, która wie najlepiej, co w danej niszy się sprawdza, co powinno być sprzedawane, co powinno być rozpowszechniane, jak wygląda w ogóle ta nisza i jest tylko jedna nisza i jest ona po naszej stronie. I innej wizji świata po prostu nie ma. I to, myślę, najbardziej szkodzi takim normalnym czytelnikom. Czytelnikom, którzy nie są w żadnym z obozów, którzy czytają różne książki, którzy czytają i young adult na przykład te nowsze z jakiegoś powodu, ale też czytają literaturę piękną, czytają największe klasyki, największe bestsellery światowe, ale też czytają kryminały, fantasy, horrory, Inne gatunki. Tak naprawdę myślę, że najwięcej jest takich czytelników, którzy zwyczajnie czytają wszystko, bo na tym polega czytanie. No, raczej nie wyobrażam sobie, że ktoś czyta tylko i wyłącznie kryminały i nigdy nie weźmie do ręki żadnej innej książki. No chyba że się mylę. I wiecie, to jest przykre, że z jednej strony wszyscy mamy to samo zainteresowanie, wszyscy czytamy książki i ogólnie lubimy światy przedstawione, lubimy wyobrażać sobie coś, co jest zapisane na kartkach papieru, a jednak tak bardzo potrafimy się różnić. I niektórzy są w stanie tak bardzo się utwierdzić w swoich przekonaniach, że no, nie dadzą dojść do głosu takiemu y, zdrowemu rozsądkowi i trzeźwemu spojrzeniu na świat. Co jakiś czas, jeżeli śledzicie Bookmedia, to pewnie widzicie takie osoby, które z jednej strony właśnie mówią, że literatura wysoka, że literatura klasyczna, y, literatura piękna to są książki, które powinno się czytać, a nie jakieś nowe, młodzieżowe rzeczy. A z drugiej strony mamy wszystkie książkary na TikToku czy innych platformach, które się chwalą swoimi hellish hitami, y, innymi I Wanna Fall i tak dalej. One też są z tego dumne i to, że są dumne, to pół biedy, ale one właśnie po prostu no, są tak zatwardziałe w swoich przekonaniach, że nie dadzą sobie tego przetłumaczyć. I myślę, że po raz kolejny morał tego kanału będzie y, tutaj trafny, że czytajcie co chcecie i nie dajcie sobie wmówić jednej albo drugiej stronie, że nie macie racji czytając daną pozycję, bo książki są do czytania. Po prostu. Tak naprawdę literaturę można interpretować na wiele sposobów. I to, że jakaś książka jest słaba w opinii większości, to nie znaczy, że będzie słaba dla was. I z drugiej strony, to, że jakaś książka jest traktowana jak klasyk, jako absolutny must read, to nie znaczy, że wam musi podpaść do gustu i to nie znaczy, że wam się musi podobać i że uznacie to za książkę jakościową. Skrajności zawsze są złe i niestety zawsze widzi się tych fanatyków, zawsze widzi się osoby, które są najbardziej przejaskrawione, najwięcej krzyczą, najwięcej mają do powiedzenia i no, psują też opinię wszystkim ludziom czytającym, bo obecnie jeżeli ktoś, myślę, spoza community czytającego, ktoś spoza ludzi, którzy na bieżąco czytają książki, jeżeli taka osoba zainteresuje się nagle tym światem czytelniczym i na przykład wejdzie sobie na jakiekolwiek book media, no to miejmy nadzieję, że trafi na te dobre treści, nie na treści wartościowe, bo jeżeli trafi na kanał Nikodem Podstawski, no to ta osoba już przepadła. Ale jeżeli trafi na osoby, które właśnie żyją w tej takiej swojej bańce i są zupełnie zacietrzewione w swoich poglądach, no to myślę, że to daje bardzo mylny obraz i sprawia, że taka osoba z zewnątrz no, uznaje jednak ludzi czytających za totalnych snobów i totalne osoby, które no, nie są w stanie się nawet zgodzić w tak prostej kwestii jak książki. Wiem, że każde community ma swoje problemy, wiem, że zawsze jest ta stara gwardia, zawsze jest nowa gwardia, zawsze jest coś, co się dzieje w fandomie, zawsze są jakieś podziały, schizmy i tak dalej. Ale wydaje mi się, że przede wszystkim powinniśmy być sobą i nie dać się wciągnąć w żaden spór, w żadną wojenkę, bo tu chodzi po prostu o przyjemność z czytania.
Jakiejkolwiek literatury. Myślę, że zdrowe podejście i taka selekcja jest najważniejsza, żeby po prostu wiedzieć, co się czyta i nie zwracać uwagi na to, co ludzie mówią, bo często naprawdę y, obiektywizm w tych czasach y, no to jest bardzo, myślę, ściśle racjonowanym dobrem. Napiszcie, co wy sądzicie o tym temacie. Napiszcie, czy jest wam jakoś blisko do któregoś z tych obozów, czy jesteście takim po prostu wolnym y, czytaczem, który właśnie bierze sobie do ręki to, co chce i nie patrzy na nikogo innego. Jeżeli ten film wam się spodobał, no to nie zapomnijcie zasubskrybować. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, zapraszam na inne sociale. No i zachęcam do zostania na dłużej. Widzimy się już w kolejnym filmie, moi drodzy, który będzie jak nagram i wrzucę, czyli mam nadzieję niedługo. Trzymajcie się ciepło. Cześć.